No to w drodze powrotnej wjechaliśmy sobie jeszcze do Malborka. I tak jak się odwrócimy, to mamy basztę, mamy wał i tam dalej mamy zamek w Malborku.
Dobra, zaczynamy. Mamy audio przewodniki. Nie ma opcji albo z audioprzewodnikiem, albo z takim przewodnikiem osobowym. Trzeba wejść.
Tak, nie, ja mam...
Dobry.
Dobry.
Ja mam pewnie.
Temperaturkę jeszcze.
Mhm.
No z pieskiem nie.
Dobra, czyli mamy dobrą temperaturę, możemy iść.
Czyli nie jest źle.
<laughs> Nieźle.
Tutaj jak widzicie mamy ceglany zamek i tutaj opowiada nam przewodnik, że jak zwrócimy uwagę na cegły, to niektóre są ciemniejsze. I jest to spowodowane przepaleniem cegieł, czyli one są za mocno wypalone.
Za mocno wypalone cegły.
Tak.
Pokaż to, co jest nad wejściem.
Tu mamy piękną figurkę Matki Boskiej, patronką.
A tak, bo Matka Boska była tutaj patronką tych, no, patronką zamku. Dziedziniec Zamku Średniego, bardzo fajny. Tu jest zamek wysoki.
Tu jest po lewej stronie skrzydło wschodnie Zamku Średniego i tam w skrócie to tak naprawdę był hotel dla gości, którzy jak przyjeżdżali w odwiedziny, to się siedzieli tutaj. Natomiast po prawej stronie był tak zwany reflektarz, czyli tak naprawdę knajpa, gdzie chodzili jeść.
Stołówka taka.
Stołówka, no.
No.
Stołówka i tam mniejsze takie miejsca po prawej, studnie i łaźnie.
Gdzie były studnie?
Tu po prawo była studnia i łaźnie.
Dobrze.
Więc, dobra, wchodzimy tu.
Idziemy tu?
W te drzwi, tak.
Te małe drzwiczki?
Pchaj, pchaj. Tak. Idziemy na górę. Idziemy i w prawo.
O.
Idziemy do góry.
No, takie te schodki, powiem ci, <laughs> jak na tą latarnię.
Mhm. To jest strych szpitala.
Strych szpitala. Palenisko. To jest wszystko palenisko. Wow. <laughs> To musiało być wielki, wielki ogień tutaj. Ale jak to musiało być gorąco. Tu jest ciemno, nic nie widać. <laughs> Tu wszędzie.
Tam było mieszkanie, kuchnia.
Czyli tu wszędzie musiał być ogień. Tam był pewnie ogień i był nad tym ruszt.
Tak.
Wow. Wow, co to jest? A, to była jadalnia pewnie.
Czyli jadalnia.
Refektarz, tak. Czyli pod tym znajdował się piec.
Mhm.
Gdzieś na dole znajdował się piec, a ciepło było rozprowadzane po zamku. Wow, super. Centralne ogrzewanie. <laughs> Średniowieczne centralne.
Podłogowe, podłogowe.
Podłogowe, średniowieczne podłogowe. Jednym słowem odbywały tu się ostre imprezy. <laughs> Prywatna toaleta wielkiego mistrza zakonnego.
Masz mistrza wielkiego na koniu, chodź tu, do góry.
Gdzie? Uuu. Ale brzydki. <laughs>
Idziemy.
I co? I tu są? Tu są przeciwwagi do drzwi.
Do mostu.
Do mostu zwodzonego. I ten mechanizm jest sprawny wciąż.
Tak.
Czyli można ten most podnieść.
Można.
Ale czad, czyli ten mostek, ten tutaj, można sobie podnieść. Fajnie. Ha.
I teraz idziemy na ogrody, które ci się tak podobały.
Tak, idziemy na ogrody. Ja uwielbiam te ogrody, mi się bardzo podobają.
Są płyty nagrobne.
Płyty nagrobne tu są. Czekaj. Zaraz je nagram.
I nie pochodzą z Malborka.
A skąd?
Z Żuław, z Gdańska, z Grunwaldu.
Aha. Patrz, ja nie wiedziałam, że mogą być takie bursztyny. Widzisz to? Nie wiedziałam, że takie bursztyny mogą być. Albo takie, albo takie. Fajne. Podczas naszej wizyty na zamku odbywała się również dodatkowa wystawa poświęcona bursztynowi. Ozdoby nawet do włosów, nie? Po wystawie bursztynu postanowiłam sobie kupić kolczyki. <laughs> Z bursztynem. Małe, bo małe, ale takie dobre na co dzień. <laughs> Będę nosić.
Idziemy dalej oglądać wystawy. Zobaczymy, co nas tu dalej czeka. Na górze, tak, bo przewodnik powiedział, to idziemy. O kurczę. O! Nie mam siły.
Znowu schody.
Boże.
Wejdź.
Wejście. Idziemy.
Miecze.
A. Zbrojownia. Tu jest zbrojownia.
Tak, to są mistrzowie zakonni.
Tak, mistrzowie zakonni. Zakonu krzyżackiego.
Krzyżackiego, no to jest ogólnie cały zamek krzyżacki.
Tak. Cały zamek jest krzyżacki.
No to teraz wchodzimy na zamek wysoki. Na tak zwaną część prawdziwą klasztorną. Właśnie tam jest kościół, główny klasztor. Dziedziniec i tam braciszkowie się siedzieli i się modlili.
O, kuchnia. Znowu takie, zobacz, jakie wielkie palenisko.
Kuchnia i jadalnia klasztorna. No. Ale to jest palenisko pokazane całe.
Tak. Jak ono wyglądało.
To jest winda.
Tak, słyszałam. Winda, to jest winda. Na jedzenie.
Mhm.
Jechało do góry jedzenie. Znowu schody.
Znowu schody. Ale jaki ładny ten witraż. Będzie nad schodami.
Kapitularz, tak?
Mhm.
Okej.
A, czyli tutaj siadał mistrz. Na tym. To jest kościół. Tu jest ta winda. Tu. Tutaj ta winda z kuchni. Szkoda, że nie ma pokazane, nie?
Mhm.
Tutaj możemy zobaczyć makietę zamku oraz terenów zamkowych. Wow! To się nie skończy!
Ten zamek kryje tyle tajemniców jeszcze, że idziemy, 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 idziemy.
Tu wiecznie coś jest. Idziemy do toalety średniowiecznej.
Mhm. Masz liście kapusty do podtarcia się?
No, musiał być podmuch niezły zimą. To to samo. Wszystko szło do fosy. Wszystkie nieczystości. 17 metrów. Czyli za potrzebą przychodzili tutaj. No tak, no daleko od wszystkiego, nie? No to już koniec dla nas, nie?
Chyba tak.
Chyba wszystko zobaczyliśmy, miejmy nadzieję. Nie?
No poza wieżą, na którą nie możemy wejść bez pana przewodnika.
Tak. Skończyliśmy naszą wycieczkę po zamku w Malborku. Ogólnie nasze wrażenia są pozytywne, ale jest dużo do zwiedzania, naprawdę dużo i przy tym, jacy jesteśmy zmęczeni, przy moich nogach z bąblami po naszym chodzeniu, jeżdżeniu rowerem na urlopie, no to była dla mnie ciężka wyprawa.
Ale polecam, fajnie, można spędzić długo, naprawdę długi czas tutaj. Można go spędzić też na świeżym powietrzu, można go spędzić troszeczkę w środku, tam w środku jest też restauracja. Bilet ogólnie wstępu z audioprzewodnikiem kosztuje 47 zł od osoby, normalne. Nie wiem, ile kosztuje ulgowy, nie mam pojęcia. Dobra, można też wybrać przejście z przewodnikiem. Nie wiem dokładnie, jak to tam wygląda z kosztami, to by trzeba było sprawdzić. A można wybrać takim przewodnikiem ludzkim, to znaczy człowiekiem, który chodzi i oprowadza wycieczki. No, my wybraliśmy tego audioprzewodnika. Dla nas to była lepsza opcja, my nie lubimy chodzić w takich grupach. Polecamy, bardzo fajnie. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału i do zostawienia łapki w górę pod filmem.